Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na kolejny rozkład kart. Dzisiaj pytanie, kto chciałby Ciebie znowu spotkać? I zobaczymy, co pokaże Tarot, jaka energia w Twoją stronę popłynie i jaka podpowiedź. Kto chciałby Ciebie znowu spotkać? Kto chciałby Ciebie znowu spotkać? Już coś wyskoczyło. Szóstka głosów, jak najbardziej karta mobilności, przemieszczania, zmiany otoczenia albo nawet zmiany sposobu myślenia, postrzegania sytuacji, szukanie nowych możliwości. To jest karta zmiany na lepsze. Ale potasujmy sobie dalej. Kto chciałby Ciebie znowu spotkać? Zapraszam, kochani, do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony, bo ono naprawdę pozwala rozwijać kanał i robić właśnie dla Was te rozkłady kart. Dzisiaj pytamy, kto chciałby Ciebie znowu spotkać i zobaczmy, co się pokaże. Kto chciałby Ciebie znowu spotkać? Mhm. Okej. Świat. Szóstka głosów. Karty podróży, przemieszczania się, bywania za granicą. Może ta karta mówić, że poznałaś kogoś na jakimś wyjeździe. Może nawet y, macie kontakt przez internet, taki, taką relację na odległość, ale sporadyczną. Ta osoba myśli o tym, żeby mm, zrobić coś, żeby wprowadzić więcej harmonii w waszym, waszą znajomość, bo szóstka to jest zawsze takie dążenie do lepszego, do harmonii, do poprawy. Czasami taka decyzja, która jest podejmowana czy pod wpływem chwili, czy właśnie pod wpływem ochoty zmiany, powoduje, że dużo rzeczy, że następuje lawina zmian, taki punkt zwrotny w relacji może nastąpić. Ta osoba myśli o tym, żeby Cię znowu spotkać. Tak, chciałaby spotkać się z Tobą twarzą w twarz, bo tutaj mamy tą odległość. Świat pokazuje jakieś granice, które trzeba przekroczyć, żeby sprawić, że Wasze energie znowu się połączą. Trójka materii to jest ochota właśnie, żeby współdziałać, ale być obok siebie, coś tworzyć, coś kreować. Właśnie będąc blisko, tak? Te energie tutaj się mieszają. One też na odległość się mieszają, bo jeżeli Wam na sobie zależy, czy ta osoba po prostu czuje, że jest z Tobą energetycznie powiązana, I tutaj mamy ten moment trójki. Trójki to są zawsze zmiany i właśnie też potrzeba dobrej komunikacji. Trójka materii, czyli gotowość na to, żeby wprowadzić jakąś zmianę, połączyć siły, połączyć działania, a materia to są konkretne propozycje do wykorzystania. Propozycja spotkania to może być na przykład. Materia to jest coś, co możecie sobie podarować nawzajem, na przykład wspólnie spędzany czas. I tutaj w tym kontekście mogła pojawić się ta trójka denarów. Ochota na to, żeby połączyć siły, o, yy, współdziałać i coś kreować wspólnie. Ale to też jest takie myślenie o przyszłości. Ta osoba wyraźnie ma jakiś plan. Chciałby Cię znowu spotkać, chciałaby Ciebie znowu spotkać. Ósemka materii, czyli ósemka ochota na rozwój, na to, żeby dołożyć któryś z tych denarów i zacząć działać, hodować to drzewo znajomości. Może to jest też drzewo rodzącej się relacji albo odnawiającej się właśnie fajnej znajomości. Ta karta mówi o tym, że trzeba tutaj po prostu znaleźć sposoby różne, bo jest tych możliwości dużo, żeby ruszyć tą energią. I tak jak mówiłam, ósemka pokazuje tą nieskończoność i harmonię, harmonijny przepływ, przepływ energii. I tu jest, chodzi o to, żeby właśnie dać czemuś szansę na rozwój. To jest, i jest duża motywacja u tej osoby, żeby właśnie coś ci zaproponować. Może nie wie do końca, jak ty zareagujesz, tak? Bo ósemka może mówić, że jest tutaj dla tej osoby to, co jest między wami, jest niewystarczające. Może dla ciebie to jest po prostu relacja, tak? Na odległość, znajomość, ktoś, kogo poznałaś, może jedna z wielu osób, gdzieś w podróży, gdzieś w, za granicą, ale może to też być znajomość zdalna. I dla ciebie to jest po prostu znajomość, a dla tej osoby to, co jest w tej chwili, jest niewystarczające. Dlatego może chce się spotkać, żeby zrobić, ruszyć tą energią, dać szansę na, na rozwój. I Spróbować właśnie działać i kreować wspólnie. Może macie wspólną pasję na przykład, tak? I tutaj to może Was połączyć w działaniu. A to działanie, współdziałanie, współtworzenie sprawi, że energia ruszy do przodu. Ósemka to jest właśnie karta rozwoju i realizowania swoich pragnień, swoich marzeń. Szóstka emocji, czyli jak najbardziej dominacja przeszłości nad tym, co jest teraz. Wracanie ciągle myślami do tego, co było. Druga szóstka nam się pojawiła, tak? Czyli jest ochota na jakąś decyzję, która sprawi, że nastąpi punkt zwrotny w waszej znajomości. To jest tak jakby budowanie planu na bazie tego, co było, na bazie tych emocji, które między wami były. One są tym fundamentem do tego, żeby coś nowego kreować i wykorzystać, nie, nie zaprzepaścić tych fajnych chwil, dać im szansę właśnie na to, żeby powróciły. To jest jak najbardziej karta właśnie takiego sentymentalnego wracania do wspomnień i ochota na to, żeby zabrać tą energię z przeszłości, przenieść ją do tu i teraz. To jest kontakt z osobą właśnie z dawnych lat, albo to nie musi być odległość bardzo długa czasowa, tak? Ale może też być odległość długa czasowa, bo tutaj właśnie ym, pojawia się tylko ta energia, y, informacja, że ym, ktoś z dawnych lat, czy ktoś z przeszłości chce nawiązać z tobą relację, y, właściwie spotkać się z tobą, bo nie jest powiedziane, że nie macie kontaktu. Może on jest właśnie sporadyczny. Siódemka głosów to jest właśnie siódemka, czyli liczba losu. To tutaj rządzi Saturn, władca czasu. I tutaj właśnie jest takie poczucie, że to jest dobry moment, żeby się spotkać i znaleźć, odnaleźć w tym radość, w tym spotkaniu. Wszystko w życiu ma swój czas, mówi liczba losu, tak? Liczba siedem. I w odczuciu tej osoby to jest właśnie ten moment, żeby się spotkać, że warto się przemieścić. Może tu jest plan podróży do ciebie, albo ta osoba będzie chciała na przykład zaprosić ciebie do siebie. W każdym razie Jest w szóstce głosów potrzeba przemieszczenia się, potrzeba zmiany, po to, żeby coś nowego tutaj wspólnie wykreować, czymś się zaopiekować, może zacieśnić te wasze więzi, tak? Bo tutaj widać wyraźnie, że takie jest, następuje to zbliżenie, takie przytulenie emocjonalne tu się pojawiło, tak? I ta trójka, czyli właśnie ochota na, na zmianę, na, trójka to też jest karta dobrej komuni- liczba dobrej komunikacji. Tutaj żywiołem jest powietrze, czyli jak najbardziej właśnie mm, szczerość rozmowy, y, otwartość na siebie nawzajem. Trójka mówi, że nie ma w życiu nic stałego, wszystko jest nieustającą zmianą. Może los zadecydował, że dzieli was duża odległość, ale to nie jest odległość, której nie można pokonać, tak? Ta ochota właśnie, ta ochota na zmianę, czyli na, na to spotkanie, przełamanie tej odległości, tej granicy, która was dzieli, jest u tej osoby bardzo silna. I wszystko rodzi się tak naprawdę z jakiegoś pomysłu, który sprawi, że zbliżycie się do siebie. Siódemka głosów, czyli jak najbardziej kombinowanie. Jakiś sposób trzeba znaleźć, żeby do stać to, czego się chce, tak? Czyli jakieś sprytne wyjście z sytuacji. Może ta osoba po prostu będzie chciała pokazać siebie od zupełnie innej strony, albo wyjawić ci swoją jakąś skrywaną długi czas tajemni- tajemnicę. Może się okazać, że w międzyczasie, tak, kiedy jest ta odległość między wami, u tej osoby pojawiły się zupełnie inne emocje w kontekście na przykład y, zakochania. Y, na, m, zaczęliście relację w kontekście znajomości, może właśnie znajomości, która zacieśnia się w wyniku tego kontaktu na odległość. A tutaj jest ochota, żeby pokazać się z innej strony, wykreować się, tak jakby właśnie spróbować mm, zaciekawić cię y, czymś, czy sobą, czy jakimś, y, jakimś pomysłem. Jest bardzo duża determinacja u tej osoby, żeby właśnie coś zaplanować, coś, co może nawet ciebie zaskoczyć, tak? Bo to może być na przykład przyjazd też taka niespodzianka, coś, co sprawi, że Dużo emocji z przeszłości pojawi się od nowa, tak jakby dacie szansę tym emocjom powrócić i jeszcze bardziej zacieśni się ta wasza więź. Może to był jakiś romans, tak, krótki na przykład. Też tak może być w, gdzieś w podróży, w, w, w czasie wakacji i ta osoba nie może o tobie zapomnieć i chciałaby przyjechać, chciałaby się spotkać. I siódemka, czyli kolejna siódemka, tu mamy siódemkę głosów, czyli siódemka głosów, czyli to, to jest ta szczerość, otwartość, natomiast siódemka materii to już jest konkretny plan i szukanie możliwości właśnie, żeby przejść z tego, co już znacie, ta droga, która już jest za wami, czyli pokazane jest właśnie, że znacie się od jakiegoś czasu, to jest ten odcinek czas, na linii czasu, tak? I to są te emocje, które są tutaj yy, za wami, ale przed wami są nowe możliwości do wykorzystania. Yy, I tutaj są właśnie te denary, czyli jakieś propozycje, które sprawią, że, że naprawdę się spotkacie, bo dla chcącego tak naprawdę widać tu jest nic trudnego. Co prawda jest ta odległość i potrzeba przemieszczenia się, ale siódemka mówi, że ta osoba już czuje, że to jest ten odpowiedni moment. Znowu mamy siódemkę, liczbę losu, liczbę czasu, tak? Że wszystko właśnie ma swój czas i to jest ten moment, żeby ruszyć energią, odnaleźć więcej radości w tej relacji. I mamy kolejną trójkę. Tu mamy właśnie konkretne propozycje, możliwości do wykorzystania, a trójka emocji pokazuje, że mamy też emocje, które sprawią ten kielich, z którym ta osoba chce do ciebie przybyć, ujawnić może swoje uczucia. Mogą tu pojawić się jakieś wyznania, których się nawet nie spodziewasz. Może się okazać, że właśnie ten czas sprawił, że ta osoba poczuła, jak bardzo jesteś ważna dla niej czy dla niego i że ten kielich emocji jest coraz pełniejszy, te emocje zaczynają się przelewać, jest cały ocean tych emocji, które sprawiają, że ta osoba nie może o tobie zapomnieć, wręcz y, przeszkadza jej ta odległość, chce tego spotkania. Trójka emocji mówi właśnie o budowaniu relacji, które często nadają właśnie naszemu życiu sens. Te kielichy są pełne emocji, z którymi chcemy się dzielić z drugą osobą, ale ten kielich też czeka na twoje emocje, na to, żeby je przyjąć i, i się nimi cieszyć. Z tyłu mamy dwa księżyce, czyli jest taka niepewność, tak? I trochę jakichś półprawd, półtajemnic. Yy, Może jeszcze się, mogą jeszcze jakieś sprawy wyjść na światło dzienne, o których nie wiesz. To mogą być też skrywane uczucia, tak? Natomiast one już yy, powoli na, wypełniają ten kielich, z którym ta osoba chce przyjść do ciebie. Tak jakby karty chciały powiedzieć, że ona chce przestać ukrywać swoje uczucia do ciebie. Może budowana relacja była na bazie właśnie takich y, zwykłych, y, integrujących y, y, rozmów, tak? Y, które sprawiały, że może zaciekawia, zacia, zaciekawialiście się sobą nawzajem. Natomiast ta trójka emocji pokazuje, że też ta sfera emocjonalna u tej osoby jest niezaspokojona. Ona liczy na to, że będzie miała szansę wyjawić swoje uczucia, wyznać ci, co czuje do ciebie i co w związku z tym mogłoby się między wami wydarzyć więcej niż jest teraz. Bo tu mamy tą siódemkę, tu już jest ósemka. Cel jest osiem materii, czyli właśnie rozwój, a siódemka to jest jeszcze szukanie tego, może tego momentu w czasie, na tej linii czasu, kiedy moglibyście się spotkać, tak? I siódemka mówi właśnie, że to jest dobry moment. Jeżeli teraz nastąpi to spotkanie, to naprawdę mogą, może wydarzyć się magia. Trójka emocji Was tutaj jest energią zachęcającą, bo to jest takie trochę ułatwienie od losu. Coś będzie sprzyjało temu, żebyście mogli się spotkać. Jakieś dodatkowe wsparcie od wszechświata tutaj w Waszą stronę popłynie, a to spotkanie sprawi, że ktoś poczuje, że spełnia się jego marzenie w kontekście relacji. I naprawdę pojawi się taka silna emocja tutaj, kolejna. Zobaczmy, co dalej. Słońce. Słońce, karta spełnionego marzenia. Słońce to jest też mm, ujawnienie prawdy, to jest oświecenie, wyjście właśnie z ukrycia emocjonalnego. Ta osoba tak jakby ukrywała swoje uczucie przed tobą. Może nie zdajesz sobie sprawy, albo mm, po prostu niewypowiedziane to zostało głośno, że ta osoba po prostu darzy cię głębokim uczuciem, yy, a ty może traktujesz tą relację jako znajomość po prostu z przeszłości. Kogoś spotkałam, utrzymujemy kontakt na odległość, ale nie patrzysz może nawet na tą osobę w takim kontekście właśnie osoby do relacji. Natomiast tutaj to jest wasza karta prawdy, Słońce. Coś wyjdzie na jaw właśnie ta, w sferze uczuciowej. Ta osoba tak jakby ujawni swoje uczucia do ciebie, tak? A Słońce mówi, że Energia Wam sprzyja, bo to jest przyciąganie do swojego życia wszystkiego to, tego, co y, najlepsze. Relacja ze Słońcem ym, najlepiej y, się rozwija, tak, w kontekście właśnie wspólnie spędzanego czasu. To może być właśnie jakaś wakacyjna propozycja dla Ciebie, bo jest tu bardzo dużo słońca. Ym, może ta osoba tak pokombinuje, że gdzieś znowu spotkacie się na przykład w czasie wyjazdu. Ona będzie chciała Cię zaskoczyć. Zrobi to na jakichś swoich własnych zasadach, bo może też kombinuje, żeby sprawić, żeby okoliczności były bardziej sprzyjające temu, że będzie mogła właśnie wyjawić to swoje uczucie do Ciebie. A relacja ze Słońcem, tak jak mówię, to są, to jest wspólnie spędzany czas, to są różne aktywności właśnie w energiach Słońca mm, wspólne. Jest tu akurat pokazana medytacja, tak? Bo tu chodzi właśnie o tą mm, na razie tylko manifestowanie swojego marzenia, mm, ale jest też konkretne planowanie i y, możesz się spodziewać w najbliższym czasie y, spotkania z osobą, którą poznałaś na tej linii czasu, tak? Pytanie, czy, ta, czy to jest daleko, czy to, blis, czy to jest bliżej tego, co jest tu i teraz. Ym, tutaj nie ma tego kontekstu. Możesz się tylko domyślać, kto to może być. Natomiast Słońce jest kartą ym, takich, ym, takiej ciekawości drugiej osoby i być może ym, ta ciekawość pojawi się też, urodzi się też u Ciebie, nastąpi takie oświecenie. Zobaczysz tą osobę z, z zupełnie innych energiach. Ona pokaże Ci się z zupełnie innej strony i być może liczę na to, że ym, pojawi się przyciąganie. Ósemka, kolejna ósemka, tym razem z Wielkich Arkan, siła, czyli pragnienie, które mm, ciągnie tą osobę do, cie, do, sie, do ciebie. To jest duże przyciąganie między wami tutaj. Ta siła to jest moc y, mm, płynąca prosto z serca. Rodzi się taka więź emocjonalna, która się zacieśnia między wami. Taki jest cel.
tego spotkania, które ta osoba planuje. Jest tu dużo ognia, a wszystko po to, żeby ósemka, czyli właśnie ruszyć tą energią, żeby ona płynęła harmonijnie i też, żeby taka harmonia w waszej relacji nastąpiła. Coś z ukrycia ważnego w sferze emocjonalnej wyjdzie na jaw i nagle oboje spojrzycie też na siebie w zupełnie innych energiach. Ta osoba już to czuje, to przyciąganie do ciebie. Natomiast cała sytuacja sprawi, że też u ciebie pojawi się takie oświecenie. Dlaczego do tej pory tego nie zauważyłem, czy nie zauważyłam? Taka eureka, tak? Przecież to jest ktoś tak fajny i czuję z nim taką więź, że warto byłoby może tutaj postawić na rozwój tej relacji. Taki ma być kontekst, kontekst tego spotkania. Danie szansy na przekierowanie energii w inną stronę, w stronę ym, tak właśnie tego zacieśnienia więzi emocjonalnej między wami. Ym, siła, czyli <clears throat> ogólnie radość też, ym, ochota na to, żeby cieszyć się życiem i radować się życiem wspólnie z tobą. Radość życia dzielona z partnerem, z osobą, na której mi zależy, pojawiła się dokładnie w tym, w tej karcie, a to jest karta lwa. Może właśnie ktoś pod tego znaku tak bardzo chce się z tobą spotkać. Może z tego wyniknąć coś bardzo zaskakującego, coś, co sprawi, że sama poczujesz taką witalność, od, odnowienie się pokładów radości w twoim sercu pojawi się w wyniku tego spotkania. Zobaczmy, co na to wyrocznia. Studnia życzeń. Pragnienia twojego serca radośnie wzlecą w niebo za sprawą magii. Mm, tak jakby karty chciały powiedzieć, że to spotkanie u ciebie też wywoła lawinę radosnych y, takich emocji, które wzlecą do nieba. Magiczna niespodzianka. To spotkanie będzie dla ciebie jak magiczna niespodzianka. Niebiosa zsyłają ci radosny dar. Będzie to coś, co sprawi, że dużo pięknych emocji w twoim życiu się pojawi. I ta trójka pokazuje, że spotkanie sprawi, nastąpią, że nastąpią duże zmiany w waszej relacji, w waszej znajomości. I w kontekście wspólnie spędzanego czasu, którego może być coraz więcej i więcej i więcej, bo będziecie po prostu chcieli zacieśnić tą swoją więź, I w kontekście emocji, które tutaj będą napełniały ten kielich, z którym ta osoba do Ciebie przybędzie. A słońce, energia witalności, radości, spełniania marzeń, ochoty na to właśnie, żeby brać od życia wszystko, co najlepsze. To jest energia ochoty na to, żeby budować fajną relację, taką harmonijną. Może ta karta sugerować, że spotkają się dość silne osobowości, które tutaj będą na siebie też bardzo pozytywnie wpływać. Karta wróży pomyślne zakończenie jakichś tutaj planów, które ta osoba układa w kontekście tego, że chciałaby się z Tobą spotkać. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. Wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.